Gonimy małpę! Dawaj, goni, gonimy małpę, ostatnia małpa! Elo? Ja go złapałem. Jo! Widzowie, znowu robię półgodzinny odcinek. Tym razem z kolegą. Wcześniej byłem sam. Grałem w Toilet Tower Defense. Nie pamiętam, nie wiem, czy pamiętacie tą grę. To, a pam- ogólnie bardzo pozdrawiam osobę, która często nagrywała tą grę i zrobiła, i zrobiła serię od zera do Ultimate'a. Tak, Meles, chodzi mi o ciebie. Pozdrawiam. W tej grze? Nie wiem. Może ja, może ja dosłownie jestem na drzewie. Ja jestem na drzewie w zamku. Na drzewie w zamku. A ty, ty tam jesteś? Tam przy rogu. Lawa cię goni. Tak, to ty, dobra, wiem, gdzie jesteś. I już nie wiem, bo cię zgubiłem. Ja to wytrwam. No spokojnie. Ja mam super kampę. Ja mam super kampę. Tylko jest tu jeden lawa, który dosłownie jest taki głupi, że nie wie, jak tu wejść. X D. A ja jestem na drzewie. O nie, ktoś odkrył, jak tu wejść. Ja czekam, aż on... <laughs> Jaki prank! Nała! Siema! Not! Nothing! O nie!
Tak! Babon win! Mamy to, Polacy! Hopa! Ja idę sobie na ławkę. No to jest e, Gorilla, tak, ale w Robloxie. A ja u Sharikana oglądałem. Pozdrawiam Sharikana też V R i Gregory'ego i kogokolwiek, i Burka, i Katnapa, i kogoś jeszcze. Sprint! Tu, tu najlepiej wejść na górę. Tu najlepiej wejść na górę, jakby co. Bo na górze masz najwięcej możliwości. O nie, zostaj złapany. O, widzę cię. Panda fajna. Gdzie ty jesteś? O, widzę cię. Nie. Widzę cię, jak, jak wchodzisz. Ale coś ci się nie udało. Nothing!